No jak się biznes kręci, powiedzcie mi w dwóch słowach, bo tradycje widzę, że, że tak?
My nie narzekamy, jest wspaniale. No.
Czyli łakocie lubią warszawiacy.
E, no, lubią.
A ile macie punktów, słuchajcie, w Warszawie w tej chwili?
Sześć.
Sześć punktów.
Sześć.
Sześć punktów, przy czym jeden to jest lodziarnia.
Polska tradycja cukiernicza poza francuską nie ma sobie równych. Mamy gigantyczną różnorodność ciastek. My sobie nie zdajemy z tego sprawy.
A jak się biznes robi w Warszawie? Możemy to wyciąć, słuchajcie.
Nie, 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 nie. No nam się robi wspaniale ten biznes, ale my sobie nie wyobrażamy, że mamy go robić gdzieś indziej niż w Warszawie, no bo po prostu Warszawa jest nasza. I to jest tak, że nauczyliśmy się, że im ten biznes jest bliżej nas, tego co my lubimy, czym się, nie wiem, pasjonujemy, co nam się podoba, tym, tym ten biznes jest lepszy i po prostu prowadzi się go łatwiej. No. Też ważne jest to, żeby mm, puścić trochę, to znaczy za, zaufać ludziom. To znaczy myśmy, my też musieliśmy się tego nauczyć, to nie tak, bo jakby był okres micromanagementu, ale
Ale właśnie, ale jak na filmach się zdarza, że przychodzicie i palec, żeby spróbować i tak dalej, i tak dalej. Okay.
no a jak? Znaczy łyżeczka, nie palec.
Łyżeczka, <laughs> nie palec, okej.
Elegancko.
Elegancko. I czy to jest po pandemii, czy to jest w ogóle jakiś trend, że tak powiem, wynikający z tego, że nie wiem, społeczeństwo inaczej do sprawy podchodzi, że woli bardziej takie butikowe miejsca tego typu jak tutaj, niż, niż po prostu łapać cokolwiek.
Totalnie tak. Totalnie tak. Jest ogromny zwrot ku lokalności. Na przykład widzimy po naszym punkcie na Saskiej Kępie, mamy na francuskiej kawiarnię. To, to jest dzięki temu, że lokalność jest bardzo ważna dla mieszkańców Saskiej Kępy, to ten punkt funkc- funkcjonuje w sposób fantastyczny. I w pandemii to się też super się prowadzi biznes w Warszawie, bo Warszawa jest żywa, jest różnorodna, jest e, e, coraz więcej turystów.
Epidemię i to się bardzo sprawdziło, że zmienia się na potęgę. Tak. Poza tym warszawiacy y, lubią nowości, lub, no, lubią, jak coś się dzieje, zmienia i tak dalej, więc lubią ładne miejsca i, i są na to otwarci bardzo.
Słuchajcie, no super, dziękuję wam bardzo za, za zaproszenie, dzięki za pomoc i słuchajcie, rozwijajcie nam się w takim razie ku, ku, ku chwale Warszawy.
I my. Bardzo I wy.
I my <laughs>
Super, <laughs> dzięki,
<laughs> Dzięki, dzięki.
rozwijajmy się.
dzięki. Ja wiem co, jeszcze możecie mi jedną babeczkę waniliową dać, tak, to ja spróbuję jak to, to, to ja osobiście zobaczę, słuchajcie, bo to jest, to jest smak, bo to jest smak mojego dzieciństwa.
Babeczka waniliowa, dobra. To jeszcze babeczka waniliowa, dobra? E, tak.